Ponad sto siedemdziesiąt armatohaubic K dziewięć w Polsce. Tak, na dzień dzisiejszy posiadamy już sto siedemdziesiąt cztery armatohaubice K dziewięć A jeden znajdujących się na terenie Polski. Tutaj osiemnaście z nich jest jeszcze w, na etapie wdrażania, czyli po prostu montuje się na nich foneta i topaza. Trzeba pamiętać, że to są właściwie jedyne zmiany, jakie wprowadzamy w tych armatohaubicach, ale jeśli chodzi o to, jaka jest moja opinia na K dziewięć powyżej stu do stu pięćdziesięciu sztuk, to oczywiście o tym wiecie. No ale sto siedemdziesiąt cztery sztuki to nie koniec oczywiście dostaw w tym roku, z tego co wiem. Czyli dużo, naprawdę sporo armatohaubic, nowoczesnych armatohaubic, jakkolwiek bym nie uważał, że one wykończyły kraby, ale tutaj trzeba pamiętać, że to po prostu nowoczesne armatohaubice. A jeśli chodzi o same kraby, to posiadamy ich dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem sztuk, czyli łącznie posiadamy dwieście nowoczesnych armatohaubic. Czyli nasza artyleria lufowa w końcu staje się dosyć, że duża, to też nowoczesna. No ale o tym, jaki jest stan naszej artylerii lufowej, może powiem jutro. Tak powiem o liczbach, o tym, ile ma tego być docelowo i jak to ma wyglądać. Wróćmy do naszych K dziewięć w wersji A jeden. I tak są to wersje wyposażone, zbudowane w może nie gorszy, ale w inny sposób niż nasze kraby. Tutaj nasze kraby są lepiej wyposażone, mają troszkę większe zdolności, jeśli chodzi o no, armatohaubice. Po prostu tutaj te rozwiązania, jakie wprowadziliśmy my, jeśli chodzi o podwozie od K dziewięć, ponieważ krab tak jak najbardziej ma podwozie od K dziewięć i w wieży, która pochodzi od A S dziewięćdziesiąt, no to są rzeczami, które czynią kraby lepszymi armatohaubicami od K dziewięć. Tylko że jeszcze raz, K dziewięć to dobra armatohaubica. No, a że jesteśmy państwem, chyba jedynym państwem, które posiadając własne armatohaubice kupuje też te z zewnątrz, nawet wtedy, kiedy już uzupełniła zapasy przekazanego sprzętu na wschód, no to jest inna sprawa. No i oczywiście K dziewięć to bardzo popularna armatohaubica, użytkowana przez wiele państw na świecie, na bazie której powstały takie rodzime wersje, czy to na przykład w Turcji, czy też w Indiach. Popularna, dobra armatohaubica, oczywiście kaliber natowski sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Jeśli chodzi o możliwości, to zbliżone, czy też tożsame z tym, co ma krab, czyli zasięg trzydzieści kilka, czterdzieści kilka kilometrów, ponad pięćdziesiąt kilometrów w przypadku zastosowania A M O o tym zwiększonym zasięgu. Tutaj mówimy o tym, że to nie jest armatohaubica, która ma automat ładujący. Tutaj on może być dopiero w tych najnowszych wersjach armatohaubic K dziewięć, tych, których oczywiście nie kupujemy.
Tu pewnym problemem przy tych zakupach było to, że początkowo kupiliśmy armatohaubice, ale nie kupiliśmy pojazdów towarzyszących. Wiecie, jeśli oglądacie moje materiały, że sama armatohaubica jest bardzo ważna, no ale jeśli nie ma wozu dowodzenia, nie ma rozpoznania, nie ma wozu amunicyjnego, nie ma cystern, no to ta armatohaubica po jednym dniu działań jest bezużyteczna. Ponieważ nie ma paliwa, nie ma w magazynie ammo, no a w ogóle nie wiedziała, gdzie prowadzić ogień, ponieważ nie ma wozów dowodzenia. Ale z czasem oczywiście ktoś stwierdził, że no nie, jednak trzeba te wozy towarzyszące zamówić i je zamówiono. Myślę, że w odpowiedniej ilości. I dopiero teraz można powiedzieć, że K dziewięć staną się takimi prawdziwymi, mm, pełnoprawnymi armatohaubicami o pełnych możliwościach. Tak, dużo tego sprzętu po prostu przeszło na K dziewięć z tych przekazanych krabów, ponieważ nie wszystko przekazywaliśmy z krabami, przynajmniej mam taką nadzieję. I z czasem te K dziewięć zostaną otoczone tym całą, tą całą otoczką, jak to mówię, i będzie właśnie wszystko to, co potrzebują, żeby w pełni można wykorzystać ich możliwości. Ponieważ jeśli chodzi o możliwości, to K dziewięć naprawdę ma je duże, na bardzo wysokim światowym poziomie. I tak narzekam na K dziewięć, uważam, że krab jest lepszy, tylko że no, krab jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo dobry. W swojej klasie oczywiście. A K dziewięć no, należy do najlepszych. Więc tu też nie ma co płakać. Jeśli byśmy nie produkowali kraba, to wtedy zakup K dziewięć bym chwalił bardzo mocno. Zwłaszcza, że teraz również będą miały te pojazdy towarzyszące, zostaną wpięte po prostu w system. No i będziemy mogli wykorzystywać te duże zdolności, duży zasięg. Miejmy nadzieję też, że do K dziewięć trafią też może jakieś systemy, które umożliwią im zwalczać samodzielnie bezzałogowce, czyli ataki na przykład bezzałogowców, czy to jakieś zagłuszarki, czy jakiś zdalnie sterowany moduł z K M-em, nie wiem, dwanaście siedem, czternaście i pół, żeby w jakiś sposób połączyć to z systemem aktywnej obrony, czy jakaś inna forma systemu aktywnej obrony. To jest priorytet, jeśli chodzi o armatohaubice. Bezzałogowce sięgają jak najbardziej bardzo głęboko, nawet na kilkadziesiąt kilometrów poza linię styczności. No a może w końcu też wpadniemy na taki genialny pomysł, żeby stworzyć systemy obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego zasięgu, czyli program SONA. Mówimy o tym od siedmiu lat, to znaczy mówi się o tym od siedmiu lat. Ja tutaj od kilku lat, no ale jakoś tego nie widać.
Miejmy nadzieję, ponieważ to drastycznie zwiększy przeżywalność K dziewięć. A przecież o to chodzi. Oczywiście jeśli chodzi o dostawy, to jeszcze kilka lat potrwa, aż te wszystkie trzysta sześćdziesiąt cztery zamówione przez nas K dziewięć do nas dotrą, co będzie oznaczało, że będziemy mieć sporo armatohaubic plus ponad dwieście krabów, czyli prawie sześćset armatohaubic. Myślę, że to jednak już wyczerpie nasze potrzeby. Wolałbym inne proporcje, dwieście dwanaście K dziewięć, trzysta sześćdziesiąt cztery kraby, no ale ja to sobie mogę woleć. No po prostu nasza artyleria lufowa będzie bardzo, bardzo silna. Czego brakuje? Poza wspomnianymi systemami aktywnej obrony, systemami O P L-ki bardzo krótkiego zasięgu, tak żeby jednak te nasze armatohaubice były chronione przez tymi, przed tymi bezzałogowcami. Ja wiem, my będziemy walczyć inaczej, my wszystko tam załatwimy lotnictwem, to znaczy sojusznicy za nas załatwią i to będzie wyglądało zupełnie inaczej. No ale ja chciałbym też mieć wiedzę, że jednak się przygotowywaliśmy i przygotowaliśmy do tego, żeby te nasze K dziewięć, wcale nie tanie, były jednak chronione przed tego typu zagrożeniami. No, fajnie by było. Kolejną rzeczą jest oczywiście odpowiedni zapas A M O. Tu się troszkę dzieje, może nawet nie troszkę, ponieważ kupiliśmy dosyć dużo, powoli rozkręcamy produkcję. Mam nadzieję, że to się naprawdę rozkręci w większym stopniu niż to teraz wygląda, ponieważ to jest po prostu <laughs> bardzo dobry interes. Po co ko- płacić komuś dużo więcej niż powinno to kosztować u nas? Powinno, tutaj też trzeba się tym zainteresować, żeby to nie wyglądało tak, że my produkujemy w cenach zbyt wysokich z różnych powodów. To też powinno być pod pełną kontrolą. Po to się ma własny przemysł, żeby się uniezależnić i żeby było taniej. To tutaj by można o tym porozmawiać bardzo długo. Więc odpowiedni zapas A M O, wcale nie taki mały, jak niektórzy mówią, że no, będziemy walczyć inaczej i my tego A M O tak dużo nie potrzebujemy. Spoko, no ale ja bym wolał, żebyśmy byli przygotowani na, nie na ten najbardziej optymistyczny wariant, ponieważ w tym najbardziej optymistycznym to w ogóle nie będziemy musieli tych K dziewięć użyć, tylko żebyśmy przygo- byli przygotowani na ten wariant realny, czyli duże zapasy A M O. Oczywiście nauczmy się też używać tych K dziewięć, nauczmy się tego, że trzeba je rozrzucić w razie zagrożenia, jak ich używać, musimy to ćwiczyć, dyslokacje i tak dalej, i tak dalej. Cieszy to, że jednak nasza artyleria lufowa rośnie, że jednak mamy ich coraz więcej, tych armatohaubic, i są zastępowane te systemy, które już troszkę odstają. Oczywiście mowa tutaj o goździkach, które jednak jeśli chodzi o zasięg, jeśli chodzi o możliwości, to zdecydowanie odstają od tego, co No co oferuje K dziewięć czy też Krab? To jest po prostu inna generacja, inne możliwości, nieporównywalne rzeczy. Dwukrotnie mniejszy zasięg, jednak mniejsze ładunki, to jednak jest sto dwadzieścia dwa milimetry, słabsza mobilność, chociaż tutaj niektórzy by dyskutowali i tak dalej, i tak dalej. Więc cieszy, że jednak nasze zdolności w tej materii rosną. I to dosyć szybko. Tu trzeba przyznać, że jeśli chodzi o dostawy K dziewięć, to one są realizowane w bardzo szybki sposób. No ale jak ma być inaczej, jeśli państwo, które je produkuje, wie, że bezpieczeństwo jest bardzo ważne, że sprzedaż tego typu wyposażenia to gigantyczny zysk i gdy inne państwa sponsorują na przykład rozkręcanie produkcji. No. Cieszmy się, jest ich coraz więcej. Krab, miejmy nadzieję, że przetrwa, że ten gatunek inwazyjny, jakim jest K dziewięć, zupełnie nie wyeliminuje krabów. Taką mam nadzieję. No a i od razu zapraszam na ten jutrzejszy materiał o stanie naszej artylerii lufowej na dzień dzisiejszy. Bardzo Wam dziękuję, zapraszam na inne materiały, dziękuję za wsparcie, na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.